Przed nami śpiejący w promieniach Jezus mały.
Dej Pōn Bōg wieczōr, dziyń wiesioły. Dej Pōn Bōg wieczōr, dziyń wiesioły. Bo nojpierw panu gospodarzowi, bo nojpierw panu gospodarzowi, a potym także gospodyni, a potym także gospodyni i czeladzi przejego miłej, i czeladzi przejego miłej. Raczcie nas radzi posłuchaci, raczcie nas radzi posłuchaci. Cōż wōm bydymy kolędowaci, cōż wōm bydymy kolędowaci. Ô narodzyniu Dzieciątka małego, ô narodzyniu Dzieciątka małego. Szczęścia i zdrowia roku nowego, szczęścia i zdrowia roku nowego.
Przybieżeli!
Trzeba zaznaczyć, drodzy Państwo, że jest to cykliczna impreza, podczas której każdego roku można usłyszeć i pośpiewać przepiękne kolędy, pastorałki czy też piosenki świąteczne. I dzisiaj będzie tak samo, zresztą już mieliśmy tego mały przysmak. Gospodarzami dzisiejszego spotkania są wójt gminy Grębocice, pan Roman Jabłoński, i proboszcz tego pięknego miejsca, ksiądz Radosław Horbatowski. Przywitali Państwa.
A przepięknymi głosami przywitali Państwa lokalni artyści gminy Grębocice, działający przy Centrum Kultury i Sportu w Grębocicach. A byli to m.in. zespół Czeladka, Magia Folkloru, Polne Maki, Echo, Jarzębina, Konsonans, Chór Złota Jesień, Grupa Sołtysów, młodzi instrumentaliści oraz połączone siły Orkiestry Dętej Ochotniczej Straży Pożarnej z Kwielic i Grębocic. Wielkie brawa! Drodzy Państwo, nadszedł czas, aby przejść do kolejnej części naszego dzisiejszego spotkania, kolędowania i nie tylko. Już za chwilę wystąpi znana, lubiana polska piosenkarka pochodzenia greckiego. Urodziła się w Bielawie, tutaj na Dolnym Śląsku. Z muzyką zetknęła się już w dzieciństwie, gdyż pochodzi z rodziny o tradycjach artystycznych. Oprócz występów na większych krajowych scenach koncertowała w wielu krajach Europy, a także w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i Australii. Znano ją, drodzy Państwo, z takich utworów jak Miłość jak wino, a słońce sobie lśni, Po słonecznej stronie życia. Na stałe współpracuje z Kostasem Zokasem i Aleksandrem Białousem. Dziś w ich wykonaniu koncert o tematyce bożonarodzeniowej i tutaj więcej już Państwu nie będę nic zdradzał, bo za chwileczkę sami Państwo usłyszycie. Nie zdradzając więcej, zapraszam Państwa na wspaniały koncert. Przed Państwem Eleni.
I nadzieją serca drżą, bo Wigilię pachnie cały dom. Na choince świateł moc, kolorami tęczy lśni, w tę gwiazdkową piękną noc, która puka już do drzwi. Na choince świateł moc i kolędy wspólny śpiew, a za oknem gęsty mrok i puszysty sypie śnieg. Siądźmy razem, jak tradycja chce. Wigilijny czeka na nas stół. Hej, kolędo, w niebo leć i głosie radości tchu. Wigilijny czeka na nas stół. Hej, kolędo, w niebo leć i głosie radości tchu. Wigilijny czeka na nas stół.
Szczęść Boże, witam wszystkich bardzo, bardzo gorąco i serdecznie w tej przepięknej świątyni. Jest nam ogromnie miło, że ten dzisiejszy wieczór spędzimy razem i myślę, że razem będziemy śpiewać te przepiękne polskie kolędy i pastorałki na chwałę Pana. Zanim oczywiście zaśpiewam kolejne, chciałabym przedstawić moich wspaniałych muzyków i kompozytorów jednocześnie, z którymi już współpracuję ponad 45 lat i tak się zastanawiam, jak ja z nimi wytrzymałam, a oni ze mną. Aleksander Białous i nasz menadżer Kostas Zokas. Czym jest Wigilia? Wigilia to wielkie oczekiwanie, to bliźnich umiłowanie, to piękne rodzin spratanie, to wspólne kolęd śpiewanie. To pastorałka skomponowana przez Kostasa.
Wigilia, wielkie oczekiwanie na światło Pierwszych z dalekich gwiazd, to Ty w jasności nadchodzisz, Panie, żeby odrodzić i zbawić nas. To Ty w jasności nadchodzisz, Panie, żeby odrodzić i zbawić nas. Wigilia, bliźnich umiłowanie, gdy Boża miłość odmienia czas. Już nie przeraża zimowa zamieć, kiedy nas łączy choinki blask. Już nie przeraża zimowa zamieć, kiedy nas łączy choinki blask. Wigilia, piękne rodzin splatanie, kiedy nas bliscy otoczą w krąg, kiedy się kruchy opłatek łamie, wśród dobrych życzeń na cały rok, kiedy się kruchy opłatek łamie, wśród dobrych życzeń na cały rok. Wigilia, wspólnie kolęd śpiewamy o dziecku, które zbawiło świat. O cudzie, który zostawił pamięć, co przez tysiące trwać będzie lat. O cudzie, który zostawił pamięć, co przez tysiące trwać będzie lat. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana, przywitać Pana. Bożni znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki dali sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Witaj, Zbawco, z dawna żądany, wiele tysięcy lat wyglądany, na Ciebie króle prorocy czekali, abyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na Ciebie króle prorocy czekali, abyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił.
I posłowie nieba, powiedz wyraźniej, co nam czynić trzeba.
Alan, Kostas, nasz wspaniały akustyk, Maurycy Przybyłowicz i oczywiście dziękujemy całej ekipie technicznej za światło, nagłośnienie. I wam, moi kochani, za to, że jesteście przez tyle lat z nami, też bardzo wam dziękujemy z całego serca.
Drodzy Państwo, wielkie brawa! I ja z tego miejsca chciałbym, drodzy Państwo, zaprosić tutaj do naszych artystów, gospodarzy dzisiejszego wspaniałego spotkania, pana wójta gminy Grębocice.
Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałem podziękować za przyjęcie zaproszenia. Księże proboszczu, byłem przekonany, że kościół jest większy. Przepraszamy za tą niedogodność.
No niestety kościół nie dał się poszerzyć, ale powiem tylko tyle, że już powiedziałem to pani Eleni przed koncertem, że ten kościół dawno tylu ludzi nie widział.
Ja życzę księdzu, żeby zawsze tyle było.
Też życzę wam i sobie samym, żeby to właśnie tyle ludzi zawsze było przy kościele, żeby on był pełny.
Ale, szanowni Państwo, niech nagrodą za to, że część stała, będzie to, że każdy z nas będzie mógł powiedział, że śpiewał z Eleni. Że każdy powie, że śpiewał po grecku, grecką kolendę. I to jest chyba najprzyjemniejsze. Ale szanowni Państwo, piękny głos, urok tego miejsca, piękne kolendy sprawiły, że ten dzień na długo zostanie nam w pamięci. Zostanie dzięki Pani. Mam nadzieję, że Pani również z nami się dobrze bawiła, bo taki duży chór rzadko się zdarza. Robiliśmy co mogliśmy, żeby wspólnie z Panią móc śpiewać.
Przyjaciele dla Was. To był piękny śpiew, naprawdę.
Gorąco, gorąco Pani dziękuję. Naprawdę, czy Pan powiedział, że Pani lubiana, znana, ceniona. Pani jest kochana, naprawdę. Także jeszcze raz gorąco dziękuję.
Bardzo dziękuję.
To jest to miejsce naprawdę udane. I mam nadzieję, że czasem jak Pani sobie zajrzy, to Pani, chociaż Pani do tego miejsca.
Dziękuję bardzo. Dobrze, może
I oczywiście zapraszamy nie tylko na koncerty, ale i prywatnie, żeby odpocząć.
na kawę i żeby tutaj pięknie w tym miejscu pomodlić się.
Na Grodowieckie Wzgórze u tronu Matki Bożej Jutrzenki Nadziei. Pani Eleni, dzisiaj Pani dała nam też właśnie przez tą muzykę, przez śpiew, wzbudziła w nas też nadzieję. I myślę, że ta nadzieja będzie trwała. To miejsce jest takim miejscem, gdzie ludzie przyjeżdżają po nadzieję. Dzisiejszy wieczór też był właśnie takim wieczorem, gdzie mogliśmy tutaj doświadczyć tej jedności, wspólnoty, którą jesteśmy.
którą tworzymy.
Szanowni Państwo, ale ja również podziękuję naszym artystom, którzy wystąpili tutaj i w pełnym tego słowa znaczeniu wystąpili pod dyrekcją pani Renaty Chrzan. Pani dyrektor, dziękuję bardzo.
Wielkie, wielkie brawa.
Tradycja kolędowania naszego tutaj w Grodowcu, te grodowieckie ostatki trwają już od wielu lat. Robiliśmy zawsze to własnymi siłami. Dzisiaj postanowiliśmy jeszcze upięknić. Upięknić właśnie to urok kolęd, urok pastorałek i jeszcze raz gorąco dziękuję. Na koniec mogę tylko jedno powiedzieć. Przypomnę słowa z pastorałki, z kolędy Bożego Narodzenia. Kochajmy się. Dziękuję bardzo.